barwę nieba, różnicę między niebieskim, czerwonym i zielonym oraz wiele innych.
Zag hij voor de eerste keer van zijn leven zijn eigen handen. En hij zag zijn lichaam.
A teraz nagle mógł to wszystko oglądać, mógł widzieć.
En hij zag het water. En hij zag de bomen. En hij zag kleur.
To był wspaniały cud.
Had hij zich vroeger, vroeger had hij zich daar wel een voorstelling van gemaakt.
Jednak kiedy dalej czytamy tę opowieść, dowiadujemy się o jeszcze jednym cudzie.
Wat het nou moest zijn, het verschil tussen blauw en rood en groen en geel. En nu ineens zag hij de kleuren. Hij zag het groen van de bomen, het blauw van de lucht.
Pierwszy cud sprawił, że niewidomy przejrzał, ale drugi otworzył jego oczy duchowe.
En hij zag. Wat een enorm wonder. Wat een, wat een geweldig gebeuren voor die man die vroeger alleen maar een zekere voorstelling van de dingen had gehad en nu de dingen zag.
Nagle ten człowiek zaczął patrzeć także duchowymi oczami swojego serca.
Verder in het verhaal wordt verteld dat deze man eigenlijk een tweede wonder ondergaat.
Właściwie, w sensie duchowym, wszyscy rodzimy się ślepi.
Eerst, het eerste wonder wat de Heer Jezus aan hem doet, is dat hij dus lichamelijk gaat zien.
Nikt w naturalny sposób nie posiada wzroku duchowego.
Zijn ogen worden geopend.
Nikt z nas nie umie dojrzeć Bożej rzeczywistości.
Maar het tweede wonder wat de Heer Jezus doet, is dat hij geestelijk gaat zien. En dat hij met de ogen van zijn hart de geestelijke dingen gaat zien.
Ale Jezus przyszedł uzdrowić i tę ślepotę.
En in dat opzicht is eigenlijk ieder mens een blind geboren.
Tylko On potrafi pomóc nam tak, abyśmy widzieli w sposób duchowy.
Ieder mens wordt in dat opzicht geestelijk gezien blind geboren.
Już w pierwszym rozdziale Ewangelii według świętego Jana, gdy ukazany jest chrzest Jezusa w Jordanie, On powiedział do swoich uczniów: ujrzycie niebo otwarte.
Niemand van ons heeft oog voor de geestelijke dingen. Niemand van ons heeft kijk op de dingen van God en op de dingen van de hemel. En de Heer Jezus is gekomen om onze geestelijke blindheid te genezen.
Niebo było dla nich czymś, co kiedyś mogli sobie tylko próbować wyobrazić, a wtedy usłyszeli, że zobaczą otwarte niebo.
Hij kan ons helpen, zodat we geestelijk gaan zien. Hij zegt dat meteen al in het eerste hoofdstuk tegen zijn discipelen. Hij zegt, jullie zullen de hemel open zien.
Nie jest to oczywiście możliwe poprzez naturalne widzenie, ale jedynie za pomocą spojrzenia duchowego.
Nou, dat was iets waar ze alleen maar en waar de voorstelling van had. En nu zegt hij, jullie zullen de hemel open zien.
Biblia zawiera obietnicę otrzymania umiejętności dostrzegania rzeczy niewidzialnych.
Geest met hun ogen. Maar met de ogen van hun hart, zo noemt de Bijbel dat, met hun geest, konden ze de onzichtbare dingen gaan zien.
W ten sposób widział Mojżesz, widział swoim sercem.
Zo staat het bijvoorbeeld van Mozes.
W trzecim rozdziale Ewangelii według świętego Jana Jezus mówi do Nikodema: jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego.
Hij was ziende, onziende. Hem die je niet zien kunt, kon hij toch met de ogen van zijn hart zien. Tegen Nicodemus in hoofdstuk drie zei de Heer Jezus, tenzij gij wederom geboren wordt, kunt gij het koninkrijk Gods niet zien.
A więc da się to zrozumieć w ten sposób, że ci, którzy uwierzą, a więc narodzą się na nowo, oglądać będą rzeczywistość Królestwa Bożego.
Als je dat positief omzet, dan krijg je, als je wederom geboren wordt, dan zul je het koninkrijk Gods zien. En dat is wat de Heer Jezus in ons leven doen wil.
Pan Jezus pragnie działać w naszym życiu właśnie w ten sposób.
We zijn allemaal blind geboren, maar Hij is degene die onze ogen gaat openen, zodat wij oog krijgen voor dat wat we met natuurlijke ogen niet zien, maar voor datgene wat we met onze geest zien kunnen.
Wszyscy jesteśmy ślepi od urodzenia, ale On jest tym, który otwiera nasze oczy, a wtedy zaczynamy widzieć duchową rzeczywistość. Wtedy staje się cud, taki sam jak z tym ślepym, który na końcu powiedział: to jedno wiem, że byłem ślepy, a teraz widzę.
En dan gebeurt het wonderlijke wat later deze man van zichzelf vertelt. Eén ding weet ik, zegt hij, dat ik die blind was, nu zien kan.
Wierzę z całego serca, że Pan Jezus nadal uzdrawia ludzi w taki sam sposób, w jaki uzdrowił tego ślepego człowieka w dziewiątym rozdziale Ewangelii według świętego Jana. Ale nawet kiedy nie uzdrawia fizycznie, jak w moim przypadku, nawet wtedy pragnie odsłonić przed nami swoje dzieła. W szóstym rozdziale Jezus mówi: to jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego On posłał.
Zo dankbaar
Jestem bardzo wdzięczny Bogu, że możemy otrzymać światło poprzez Słowo Boże.
we in het woord van God ook zo daarin vinden waar we ons licht vandaan kunnen halen.
Czytamy o tym w Psalmie setnym dziewiętnastym.
Psalm honderdnegentien zegt, want de opening van uw woord verspreidt licht.
Przystępność słów Twoich oświeca. Słowo Boga za każdym razem wnosi światło do naszego życia.
En dat woord komt je steeds weer als lichtgevend voor je leven, maatgevend voor je leven tegemoet.
I ja wiem, że zawdzięczam to Panu Jezusowi.
En daarom ben ik ook zo bijzonder dankbaar dat de Heer in zijn grote liefde en genade
To Jego wielka miłość i łaska otworzyła oczy mojego serca. Mam nadzieję, która pochodzi od Niego i wiem, że do Niego należę.
van mijn hart weet welke hoop zijn roeping mij Ik weet, ik ben van hem en hij bewaart me voor zichzelf.
To On osobiście roztacza opiekę nade mną.
Als een totaal ander mens
Ów ślepy od urodzenia powrócił do społeczeństwa jako zupełnie inny człowiek.
zijn vrienden, zijn kennissen en iedereen is even verbaasd.
Zobaczył po raz pierwszy swoich rodziców i przyjaciół i oczywiście wszyscy byli zdumieni.
Hij blijft de vraag stellen, ben je het nou of ben je het nou niet? En dan is zijn antwoord, ja hoor, ik ben.
Raz po raz ktoś zadawał pytanie, czy nie jesteś tym, który siadywał żebrząc?
En terwijl hij vroeger een probleem was voor zijn ouders, voor zijn vrienden en zijn bekenden, blijkt dat het nu een probleem gaat worden voor godsdienstige Joden.
A on odpowiadał, tak, to ja. Mężczyzna ten dotychczas był ciężarem dla rodziców i przyjaciół z powodu swojej ślepoty, a teraz stał się ciężarem dla żydowskich przywódców religijnych.
Want die zeggen eigenlijk, dat kan niet. Ze wordt bij de farizeeën en dan zeggen sommigen van die farizeeën tegen hem, deze mens, die Jezus, is toch niet van God, want hij houdt de Sabbat niet.
Uważali bowiem, że to, co się stało, jest niemożliwe. Zaprowadzili go więc do faryzeuszy, wypytywali go i zastanawiali się nad Jezusem, mówiąc, człowiek ten nie jest z Boga, bo nie przestrzega sabatu.
Dus het kan niet. Maar anderen zeggen, hoe kan een zondig mens dan zulke tekenen doen? En dan blijkt dat er een enorme verdeeldheid onder hen komt.
Ale inni wówczas powiadali, jakże może człowiek grzeszny dokonywać takich cudów?
En als ze daar dan niet onderuit kunnen, dan zeggen ze, nou, hoe het dan ook zit, dan is deze man niet blind geweest.
I następował wśród nich podział. Ponieważ oczywiście nie mogli zaprzeczyć faktom, czyli temu, że ślepy przejrzał, uzgodnili, że to nie może być prawdą, że uzdrowiony kłamie.
Want het kan gewoon niet waar zijn. Deze Jezus, dat kan niet, dat mag niet en hij zal het niet zijn. En hier merk je hoe mensen de waarheid niet onder ogen kunnen zien bijna, omdat ze zo vol zitten vooroordelen.
Ten człowiek po prostu nie mógł być wcześniej ślepy, ponieważ to wszystko, co się wydarzyło, nie może być prawdą. Ten Jezus nie może od tak sobie robić takich rzeczy, bo to nie jest możliwe, a z pewnością jest niedozwolone.
Toestoelen, dat is ook. Iemand kan zo vooroordelen bezig zijn, dat het gewoon niet toegankelijk is voor de waarheid en daardoor niet tot kentenis van de waarheid kan komen.
Wyraźnie tu widzimy, jak bardzo owi ludzie nie chcieli stawić czoła prawdzie, jak bardzo byli uprzedzeni. Czy dzisiaj nie jest tak samo? Możemy być tak samo zamknięci na prawdę, nie mogąc jej zaakceptować z powodu naszych własnych uprzedzeń.
Niet echt geloof. Mensen Daarom gaat het zelfs zo ver, zoals er in vers achttien staat, de Joden dan geloofden niet van hem die blind geworden, blind geweest was en ziende geworden was.
Dalej w Ewangelii czytamy, Żydzi jednak nie chcieli wierzyć, że był ślepy i przejrzał. Powiedzieli, na pewno nie byłeś ślepy.
Nee, dan ben je niet blind geweest.
I żeby to udowodnić, zawołali jego rodziców.
Dan wordt als bewijs zijn ouders geroepen en zeggen, ja, dit is inderdaad onze zoon.
Kiedy zaczęli ich wypytywać, rodzice odpowiedzieli, Wiemy, że to jest nasz syn i że się ślepym urodził, lecz jakim sposobem teraz widzi, nie wiemy. Jest dorosły, pytajcie go, niech sam o sobie powie. Faryzeusze zawołali go ponownie i znowu zaczęli oskarżać Jezusa. Oddaj chwałę Bogu, my wiemy, że człowiek ten jest grzeszny. Ale uzdrowiony im tak odpowiedział. Czy jest grzeszny, nie wiem. To jedno wiemy, że byłem ślepy, a teraz widzę.
Die blind was, nu zien kan.
Wydaje mi się, że ten człowiek był już zmęczony wszelkimi sporami religijnymi. Niewiele rozumiał, ale jedno było dla niego oczywiste, co sam wyznał. To jedno wiem, byłem ślepy, a teraz widzę. Ale faryzeusze znowu uparcie zadawali to samo pytanie. Cóż ci uczynił? Jakże otworzył oczy twoje?
Ook in onze tijd
Odpowiedział im, już wam powiedziałem, a nie słuchaliście. Co jeszcze chcecie słyszeć? Czy i wy chcecie zostać uczniami Jego?
met hun eigen woorden kunnen zeggen, één ding
Następny werset mówi, że to ich bardzo rozgniewało.
En dat is wat deze man vertelt.
Z pewnością ostatnią rzeczą, której chcieli, było zostać uczniami Jezusa.
Hoe heeft hij dan uw ogen geopend?
Owszem, byli chętni do dyskusji na jego temat, ale na pewno nie do pójścia za nim.
Waarom wilt gij het Wilt gij
Czy i dzisiaj tak nie jest? Każdy może dyskutować, ale kto jest gotów zostać uczniem Jezusa Chrystusa?
Want dat was nou net
Pan Jezus tak o tym powiedział.
soms ook
Jeśli kto chce pełnić wolę Jego, ten pozna, czy ta nauka jest od Boga, czy też ja sam mówię od siebie.
hem volgen. Ze wilden
Słowa te są zapisane w Ewangelii według świętego Jana w rozdziale siódmym, wierszu siedemnastym.
tijd. Zijn niet discussies
Tylko wtedy, gdy chcemy wypełniać Jego wolę, tylko wtedy, gdy chcemy zostać Jego uczniami, będziemy wiedzieli, że Jego nauka jest prawdziwa, że pochodzi od Boga.
met wie je niet een volgeling.
Wszystkie inne sprawy, wszystkie te słowa, dyskusje, tylko odciągają nas od Boga.
Mijn wil deze leer
Jedynie wtedy, gdy podążamy za Nim, możemy ujrzeć Go takim, jaki jest, a Biblię zobaczyć w Jego świetle.
dan zullen we van zijn leer.